W dzisiejszym odcinku przygotowałam mnóstwo niespodzianek. Zapraszam Was na wyjątkowy challenge, w którym to będziemy wykonywać coś, co jeszcze niedawno było bardzo popularne na YouTubie. Otóż farbowanie metodą tie dye. Zwykła biała koszulka zamieni się w coś bardzo kolorowego, a to dzięki wyjątkowemu, jedynemu w swoim rodzaju, ekskluzywnemu zestawowi Barbie Color Reveal.
Temu
Kiedy to trafiło w moje ręce, to byłam w szoku, bo nigdy czegoś takiego nie widziałam.
jest tutaj aż pięćdziesiąt niespodzianek.
W zestawie są dwie lalki i zwierzak.
No i najważniejsza rzecz.
Są nasze farbki różowa, żółta i niebieska i to dzięki nim będziemy farbować zarówno rzeczy dla naszych lalek, jak i tę moją białą koszulkę. Zatem, kochani, zaczynamy i otwieramy ten zestaw. Wydaje mi się, że powinnam się do, do niego dostać tutaj tą górą. Zatem otwieramy wieczko, a w środku... O, wow! Po pierwsze, gigantyczna tuba z najnowszej serii Barbie Color Reveal. Seria ta się tym charakteryzuje, że ma tutaj takie zielone wieczko. Pamiętacie, ile ich było? Aż pięćdziesiąt, więc wszystko wyciągajmy. O, jaki piękny stojaczek! Domyślam się, że to będzie do naszych ciuszków, które będziemy farbować. A tych niespodzianek, a nie ma końca! O rany, z jednej strony i z drugiej. To jest po prostu istne szaleństwo. Tych saszetek nie ma końca. Oprócz tego stojaka mam jeszcze mniejszy stojak. Mam tutaj jakiś spray i chyba wieszak na ubrania. Spośród tych saszetek wyciągnę najpierw te, do których trzeba użyć wody. Więc domyślam się tu, że tutaj jest lalka typu Chelsea, a tutaj na pewno mamy zwierzaka. W takim razie czas na otworzenie tych wszystkich saszetek. Saszetka numer jeden, a tutaj coś naprawdę dużego. O rany, nieco więcej rzeczy. Jest grzebień, czy też szczotka, torebka, jakieś takie szczypce. Następnie jeszcze więcej akcesorii. Plecak i chyba dwie torebki. Znalazłam również mnóstwo naszyjników i jakiś opasek na głowę, w tym taką z jednorożcem. I w końcu są ubrania idealnie białe, tak aby można było je pofarbować. Widzę tutaj sukienkę i spódniczkę. Opaski na rękę, do tego jeszcze klapki. Zestaw okularów, buty, a tutaj jeszcze więcej butów. Daszek oraz czapeczka. A do tego wszystkiego zestaw wieszaków. Śmieszna gąbeczka, która wygląda jak plama. I na koniec jeszcze jeden zestaw ubrań. Zobaczmy, co to takiego. Mamy tutaj nieco mniejszą sukienkę, pewnie dla Chelsea. Jest też bluzeczka na ramionczkach, a to O rany, zobaczcie na to! To jest scrunchie! To jest jakieś szaleństwo! Tych dodatków jest tak dużo, że aż ciężko je policzyć. Niespodzianki były super, no ale wiecie, ja najbardziej czekam tutaj, aby wyciągnąć te kolorowe farbki. Niebieska, żółta oraz różowa farbka. No i teraz chyba wszyscy najbardziej czekamy na to farbowanie. Oprócz farbek i odrobiny wody potrzebujemy właśnie ten plastikowy pojemnik. Wodę przelałam sobie do miseczki i wzięłam tutaj jeszcze jeden pojemnik, do którego muszę nalać właśnie troszeczkę wody. To będzie mój taki jakby spray z wodą. Sprawdźmy, czy działa. O tak, idealnie. Następnie do tego pojemnika wlewam y, odrobinę dosłownie wody. I teraz biorę małe ubrania, ale wiecie co? Znalazłam jeszcze jedną saszetkę z takim czymś. Wydaje mi się, że to jest sprasowane jakieś ubranie. I może od tego zacznijmy. Na początek kładziemy to sobie tutaj do wody. Nie, to już zaczyna się rozwijać, muszę działać mega szybko. Na początek wzięłam sobie farbkę w kolorze różowym. I zobaczcie, co ja spróbuję tutaj zrobić. Może wyjdą z tego jakieś wzorki, mam taką nadzieję. A pomiędzy to wszystko damy jeszcze niebieską farbkę. O rany, ale mi się tutaj nalała dosyć mocno. No dobra, myślę, że tyle tego wystarczy. No i mam nadzieję, że te kolory będą mega intensywne. Wszystko robię według instrukcji, więc teraz muszę to spryskać wodą tutaj na górze. Trzymajcie za mnie mocno kciuki i najlepiej zostawcie mnóstwo lajków, bo to jest mój pierwszy raz, kiedy próbuję coś zafarbować właśnie tą metodą. Dobra, bierzemy więcej rzeczy. Koniecznie chcę zafarbować jeszcze więcej rzeczy, więc zabiorę sobie teraz tę taką sukienkę Barbie. Ostrzegam Was, że te farby mega mocno farbują, bo ja już mam brudne ręce od niebieskiego koloru. Cóż my tutaj możemy wymyśleć? Może zróbmy to tak, że ja to jakoś tak zwinę. Następnie zaplączę to tymi ramionczkami. Może z tego powstanie jakiś wzór, chociaż nie jestem pewna. Wkładamy to do wody. I nie używałam jeszcze żółtej farbki, więc sobie ją tutaj wylejemy. Nie wiem, czy to zafarbuję na niebiesko, bo ta woda jest mega niebieska teraz, taka się zrobiła. No jestem ciekawa, co z tego wyjdzie. Może to crunchy? Scrunchy, czyli ta gumeczka. Yy, ją kładziemy sobie, o, może z tej strony. I robimy kolorowe kropki. Teraz jeszcze tylko spryskać odrobiną wody tutaj na górze, chociaż tej wody tutaj jest i tak mnóstwo. I muszę Wam coś powiedzieć. Najbardziej podoba mi się połączenie różowy i żółty, bo z tego powstaje również taki pomarańczowy, a zobaczcie tutaj żółty i niebieski, powstał kolor zielony. Już chyba wiem, po co są te szczypce, aby wyciągać te ubrania z wody. Nie mam pojęcia, jak one długo powinny być tutaj w tej wodzie, ale myślę, że minęła już chwilka i wystarczy.
A kiedy zobaczymy efekt końcowy? Jak to wszystko porządnie wyschnie. Ręce mam mega brudne, ale to znaczy, że bardzo ciężko pracowałam i starałam się, aby efekt był jak najlepszy. Teraz czas zabrać się za moją białą koszulkę. Oczywiście wykorzystam te same farbki, tylko nie chcę farbować całej koszulki, ale tak sobie pomyślałam, że może pofarbujemy jej na przykład rękawki i tutaj część przy dekolcie. Na początek nalewam czystą wodę do mojego pojemnika. Widziałam kiedyś na jakichś filmikach, że podczas takiego farbowania można tak fajnie skręcać w ogóle te nasze rzeczy. Więc ja spróbuję to zrobić, tylko jest jeden problem. Nie mam gumeczki, którą bym ścisnęła te elementy. Poradziłam sobie sznurkiem. No i chodzi o ten efekt taki zwinięcia. Następnie koszulka ląduje tutaj w pojemniku z wodą. No i ja kładę tylko i wyłącznie tę część y, górną mojej koszulki. No i farbki. Ja które wybiorę? Żółtą oraz różową. Te podobają mi się najbardziej. Myślę, że się udało. Właśnie o taki efekt kolorystyczny mi chodziło. No i oczywiście o to, żeby zafarbować tylko i wyłącznie tę górę. Teraz najważniejsza rzecz. Musimy to delikatnie wyciągnąć. I przekładam to na tackę, gdzie będzie pięknie wysykać i ociekać z wody. Myśleliście, że to już koniec, kochani? Otóż nie. Przecież mamy jeszcze gigantyczną tubę z Barbie Color Reveal. Musimy sprawdzić, kto tam chowa się w środku i do tego wszystkiego jeszcze dwie saszetki. Więc teraz potrzebujemy ciepłej wody. No i zaraz zaczniemy wielką kąpiel. Na początku otwieramy tubę. Z tego co widzę, to tutaj w środku jest tylko i wyłącznie laleczka. Pewnie tak samo będzie w tych mniejszych saszetkach. O, jaka piękna! Zobaczcie na to. A, jakie ma niebieskie włosy, patrzcie. To jest po prostu cudo. I ten wzór z farbek idealnie wygląda jak metoda tie-dye. Zobaczmy teraz do kompletu zwierzaczka. O, kto to taki? Wydaje mi się, że to jest piesek taki fioletowy. No i najważniejsza rzecz, a patrzcie na to! O, jaki piękny wzór! To jest nasza Barbie, różowo-zielona.
Tak wygląda, z takim fajnym nadrukiem na policzku. Wydaje mi się, że to jest motylek. No i mamy długie fioletowe włosy. Woda gotowa w tubie, bardzo, bardzo ciepła. Lalka również gotowa, więc zobaczcie, co teraz się będzie działo. O, jaka szkoda! Cała farbka się rozpuściła, no ale w końcu o to chodzi. Ja jeszcze tutaj troszeczkę zamieszam tę lalkę, zobaczcie. Coś tam się kryje pod spodem, już nieco widać, jakiś wzór pod tą farbką. Niestety nie mam drugiej tuby, aby wykąpać Chelsea, więc wykorzystam tę samą wodę. No i teraz dziewczyny kąpią się razem. Prawie bym zapomniała jeszcze o tym maluchu, tylko jak ja go mam tutaj włożyć? Boję się, że on mi wpadnie na samo dno. Może to dziwne, ale chwycę tego psiaka nożyczkami, bo nie mogę ręką, bo ta woda jest zbyt gorąca i po prostu go tutaj zamoczę. No i poczekajmy, aż ta farbka spłynie. Jaki kolor będzie psiaka? Ej, słuchajcie, nadal wszystko jest jeszcze fioletowe. Uwaga, uwaga, chyba teraz już coś będzie widać. Jest! Psiaczek będzie pomarańczowy. Wykąpane i wysuszone tak się prezentują. Oto nasze lalki oraz psiaczek. Jeśli chodzi o psiaka, to faktycznie jest taki rudo-brązowy, a jeśli chodzi o lalki, o rany, one są przepiękne. Mają ubrane takie body, takie jakby stroje kąpielowe i na nich mamy wzory tie-dye. Chelsea ma taki śmiesznie zawinięty, no a Barbie ma tutaj różną mieszankę kolorów. Teraz chyba czas na najważniejszą rzecz. Musimy zobaczyć, jak wyglądają moje białe ubrania tie-dye, które w zasadzie już nie są białe. Przyszykowałam sobie ten stojaczek i wieszaczki, a na nich między innymi taka koszulka, taki króciutki topik. No zobaczcie na te kolory. No to wygląda po prostu obłędnie. A ta koszulka, wiem, że jest troszeczkę wygnieciona, by trzeba było to wyprasować, no ale idealna. Mamy tutaj niebieski kolor i odrobinę różowego. Znajdzie się również coś dla Chelsea. Mamy tutaj tie-dye'ową sukienkę. Jak dla mnie Barbie najlepiej wygląda w tej sukience, która wyszła idealnie zielono. Zobaczcie, niby taka zwykła, z tyłu nawet mamy jeszcze więcej tej farbki. Do tego dorzucę zielone buty, pomarańczową torebkę i stylizacje gotowe. Dzięki tej zabawie mamy zupełnie nowe ubranka. No a dzięki tym wszystkim dodatkom możemy stworzyć przepiękne stylizacje. No i na koniec rzecz, której boję się najbardziej, bo musicie teraz ocenić moją koszulkę.
No a teraz Wy ocencie moją koszulkę. Uwaga, uwaga, tadam! Tak się prezentuje. Zobaczcie, kochani, O M G. Ja jestem zachwycona. Co prawda nie ma tutaj tych takich spirali typowych, no ale wzorki wyglądają mega fajnie. Zobaczcie, biała koszulka stała się zupełnie czymś innym. Te wzorki są takie delikatne i super się w ogóle wymieszały te kolory. Różowy, żółty i mamy odrobinę pomarańczowego. Nie wiem jak Wam, ale mi się podoba. No spójrzcie jeszcze raz z bliska. Ta koszulka naprawdę wygląda nieźle. Mogłam się pokusić i całą koszulkę tak zafarbować. Myślę, że również by fajnie wyglądała, ale sama ta góra wygląda ekstra. No spójrzcie tylko na rękawki, te plamki są takie fajnie rozłożone, więc co? Chyba dałam radę. Tak więc największy zestaw z Barbie Color Reveal. Zestaw do projektów tie-dye, neonowy, D I Y przetestowany i moim zdaniem jest genialny. Nie dość, że możecie sami stworzyć ubrania dla swoich lalek, to jeszcze sami możecie stworzyć przepiękne koszulki, swetry, spodnie, torebki, buty. Możecie zafarbować co tylko chcecie. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Ja bawiłam się świetnie. Czekajcie na kolejne wystrzałowe odcinki. Codziennie pojawiają się na moim kanale. Do usłyszenia! Pa, pa!